Bo to historia, bo to marzenia. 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 Bo to historia godna przypomnienia.
Bo to historia, bo to marzenia, bo to historia godna przypomnienia. Bo to są gwiazdy spuszczone z nieba, bo to są prawdy, których bierz ile trzeba. Wtedy kiedy wołasz, człowiek zimno cię olewa. Bo to historia, bo to marzenia, bo to historia godna przypomnienia. Bo to są gwiazdy spuszczone z nieba, bo to są prawdy, których bierz ile trzeba. Wtedy kiedy wołasz, człowiek zimno cię olewa. Dookoła ludzie chcą mnie oceniać, nie widzą serca, nie widzą duszy, nie widzą tego, co w mej głowie huczy, co moje usta mówią, a co moje odbierają uszy. Kiedy już dojdzie, kiedy innych poruszy, najlepiej przymknąć oko, najlepiej zamknąć słowo, zamilknąć na wieki, wtedy będziesz wielki, jak powietrze będziesz lekki. Żyjąc pośród baśni płaczesz, ale widać łez. Wciąż nie rozumie, już nigdy nie zrozumie, czemu nie umie nie odnaleźć się w tłumie. Sam jak palec, czy to ważne w sumie, każdy ma swoje problemy, swoje idee, swoje sny, swoje złote góry, marzenia warte świeczki i poświęcenia. Co to daje? Mam nadzieję dużo. Nie po to umieramy, aby pyłem zostać, ale śmiać się i żyć, nie myśleć jaka czeka jutro chłosta. Ile kasy, ile wrogów, ile przyjaciół, ile wozów, ile bólu, ile nałogów, ile podniecenia wokół, ile ludzi widzę w szoku. Dopóki wierzysz, że może być inaczej, że będziesz walczył jak ja walczę, będziesz panem świata, królem siebie właśnie. Trzymaj to na pulsie, wiara nie ugaśnie. Oby stróża nocy, zanim na wieki nam zaśnie. Zanim na wieki nam zaśnie. Przez pryzmat widzę, jak ludzie tracą rozum, jak opuszczają wizję, niszczą pokój, strzelają wokół. A ja pragnę jedno, to jest spokój. Łaskawie patrzę, pochylam głowę w swoim lokum, wyskok w niebo, a ja łatam gwiazdy, zapalam świecę. Tak jak w nocy świeci każdy, światło świeci. Potem sobie przeszli, co człowiek planuje, wiesz dobrze, że Bóg kreśli.
Bo to historia, bo to marzenia. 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 Bo to historia godna przypomnienia. Przypomnienia.
Wiesz, co się ceni u nich? Wieczne poświęcenie. Nie mają poparcia ludzi jak te gwiazdy na scenie. Wielu oddaje życie, wielu oddaje siebie. Wyobraźnią szeroką swoją drogą jedziesz. Ej, cała Polska, świat idzie za nami. My nie łączymy pasji z drogimi brylantami. Gaz na stricie to siła poświęcenia. Nie słuchaj ludzi, spełniaj swoje marzenia. Wielu mówi, że to chuligania na motorach. To życie, które oni prowadzą na dwóch kołach. Każdy z nich w tym czasie zapomina o kłopotach. To jak wyrywka z życia, poczuj to, chłopak. Dalej uważam, że to talent. Żeby coś zdobyć w tym, trzeba trzymać się wytrwale. Nie ma siły na to, co dla ciebie życie. Wkładaj serce do końca, przelej je na ulicę. Boże, niech ta noc porwie mnie, niech serce poprowadzi tam, gdzie chce. Nie kupię myśli, zabierze wiatr, niech opuści mnie lęk, dzisiaj przekreślam strach.
Boże, niech ta noc porwie mnie, niech serce poprowadzi tam, gdzie chce. Nie kupię myśli, zabierze wiatr, niech opuści mnie lęk, dzisiaj przekreślam strach. Wiraż na pełnej mocy, kierownica w obie dłonie.